Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić w najłatwiejszy sposób czapeczkę dla noworodka. Ten projekt jest o tyle fajny, że nie wymaga jakichś szczególnych umiejętności, bo wystarczy, że potraficie zrobić półsłupki. Macie jeden motek włóczki. Ja mam akurat z Dropsa Merino Extra Fine. Uwielbiam włóczki z wełny Merynosa, ale to już wiecie. Oczywiście możecie też skorzystać z każdej innej dowolnej włóczki. Ta czapka Wam tak czy siak wyjdzie. Do tej włóczki dobrałam dwa szydełka 5 mm i 4,5. Przyda nam się też igła z takim szerokim oczkiem. Chyba że będziecie chciały zszywać czapkę przy pomocy szydełka. Ja będę tak robiła. Będą nam przydatne także nożyczki. No i tyle. I tak naprawdę możemy zabierać się do pracy. Jak widzicie, ja wykonałam takich czapek w swoim życiu całą masę, bo jak moja córka była malutka, to po prostu robiłam jej nową czapkę na każdą możliwą okazję. I dzisiejszy film jest tak naprawdę, tak jak wspomniałam, początkiem takiego cyklu związanego z wykonywaniem czapeczek. I dziś zrobimy właśnie taki najprostszy, najłatwiejszy wzór i należy go potraktować jako rozgrzewkę, a później w kolejnych odcinkach będę pokazywała Wam na przykład, jak zrobić komplet takich czapeczek dla dziecka i dla mamy. Pokażę Wam, jak zrobić bonetki z takimi fajnymi misiowymi uszkami, jak wykonać czapkę śpiocha. Ona wygląda w ten sposób. Można ją bardzo łatwo przerobić też na czapkę Mikołaja, co przyda się w tym okresie świątecznym. Ale dzisiaj skupiamy się właśnie na tej najprostszej czapeczce. Ona będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. Akurat ta jest wykonana z alpaki, a my teraz będziemy używały włóczki z wełny merynosa. Także nie przedłużamy i zaczynamy. Zaczynamy od wykonania łańcuszka, najzwyklejszego łańcuszka. I ten łańcuszek wykonamy przy pomocy tego większego szydełka. Jeżeli korzystacie z innej włóczki niż ja, to sprawdźcie na etykiecie, jaki rozmiar szydełka jest polecany przez producenta i weźcie szydełko o rozmiar większe. I zaczynamy. Układamy włóczkę w taki sposób, żeby luźny koniec utworzył nam tu takie kółeczko. Ten luźny koniec znajduje się na górze. Wkładamy palec wskazujący pod włóczkę, układamy sobie pętelkę na palcu środkowym, przytrzymujemy kciukiem, wkładamy szydełko tutaj od spodu Zahaczamy o włóczkę i przeciągamy przez to wielkie oczko i tym sposobem zrobiłyśmy pętelkę początkową, od której możemy zacząć naszą pracę. Teraz robimy łańcuszek. Łańcuszek na czapeczkę dla noworodka powinien się składać z 26 oczek. Jeżeli używacie innej włóczki niż ja, to sprawdźcie, czy ten łańcuszek będzie miał po prostu 19 cm. Narzucamy włóczkę na szydełko, czyli tak jakby zahaczamy i przeciągamy przez pętelkę, którą mamy na szydełku. Mamy pierwsze oczko. Robimy drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte i tak lecimy, aż będziemy miały 26. I zobaczcie, ten mój łańcuszek ma właśnie 19 cm. Po wykonaniu łańcuszka odwracamy pracę tak, by było możliwe szydełkowanie od prawej do lewej strony. Całą pracę będziemy wykonywały przy pomocy półsłupków. Pierwszy z nich musimy wrobić w drugie oczko łańcuszka początkowego. Wkładamy więc szydełko do środka, robimy narzut, czyli zahaczamy o naszą włóczkę, przeciągamy przez oczko w łańcuszku początkowym, mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy przez obie te pętelki. Przechodzimy teraz do kolejnego oczka, wkładamy szydełko w środek, zahaczamy o włóczkę, przeciągamy, mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy przez obie te pętelki. I to samo robimy w każdym kolejnym oczku. Czyli przechodzimy do kolejnego, wkładamy w środek narzut, przeciągamy przez oczko w łańcuszku tym początkowym, bazowym, mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy przez dwie. I tak robimy do końca rzędu. Jestem już tutaj na końcówce tego pierwszego rzędu. Robię ostatni półsłupek i teraz wymieniam szydełko na to mniejsze. Wkładam tutaj do środka. Teraz robię jedno oczko zwrotne, czyli po prostu jedno oczko łańcuszka, narzucam włóczkę i przeciągam przez oczko, które miałam na szydełku i odwracam pracę. I teraz też będziemy robiły półsłupki, ale będziemy wkładały szydełko tylko za tylną nitkę. Tu jest ta przednia, tu jest tylna. I zobaczcie, normalnie włożyłybyśmy szydełko w ten sposób, pod dwie nitki. A teraz wkładamy tylko pod tę jedną, znajdującą się jakby dalej od nas. Robimy narzut, czyli zahaczamy szydełkiem o włóczkę, Przekładamy tą włóczkę, przeciągamy pod nitką. Mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy przez dwie. Czyli ruch, tak jak mówiłam, jest taki sam jak przy każdym innym półsłupku. I przechodzimy tutaj pod kolejną niteczkę i robimy to samo. Pod kolejną narzut, przeciągamy włóczkę, mamy dwie pętelki, narzut i przez dwie. I pracujemy tak do końca naszego rzędu. Jestem już tutaj na końcu drugiego rzędu. Wykonuję ostatni półsłupek za tylną nitkę. I znowu bardzo ważne jest to, żeby po każdym rzędzie zrobić to jedno oczko zwrotne. I wtedy odwracamy pracę i znowu wykonujemy cały rząd za tylną nitkę. Półsłupki robione za tylną nitkę. I znowu robimy tak cały, cały rząd. To, że wkładamy nasze szydełko za tylną nitkę, sprawia, że nasza praca staje się elastyczna. I jeżeli chodzi o czapeczki dla właśnie noworodków czy dla niemowlaczków, jest to o tyle istotne, że taką czapkę po prostu łatwo jest włożyć naszemu dziecku. Wiadomo, że dzieci nie lubią czapeczek, więc jeżeli ona jest taka elastyczna, to mamy ułatwione zadanie, bo możemy po prostu naciągnąć ją na głowę i tyle. Także pracujemy właśnie w ten sposób. Dodatkowo to, że ta czapka jest taka elastyczna, sprawia, że łatwo ją dopasować właśnie do rozmiaru głowy naszego dziecka. I nawet jeżeli się gdzieś pomylimy z liczeniem i zrobimy powiedzmy o jeden rząd więcej albo mniej, to ta czapka nadal powinna na to dziecko pasować. I pewnie zastanawiacie się, ile takich rzędów należy zrobić. I w przypadku czapki dla noworodka i tej konkretnej włóczki trzeba zrobić 37 takich rzędów. Jeżeli robicie czapkę dla starszego dziecka, to po prostu wejdźcie na mojego bloga i tam znajdziecie wymiary zarówno tego łańcuszka początkowego, jak i ilości rzędów dopasowanych właśnie do dzieci w starszym wieku. Mówię w starszym, ale tak naprawdę tam opisałam wymiary dla niemowlaczków i dla dzieci do lat 3. Ja w tym momencie znikam poza kadr i zrobię sobie odpowiednią ilość rzędów tej mojej robótki i za moment się spotkamy, żeby pokazać Wam, jak to wszystko połączyć, żeby wyszła nam właśnie taka czapeczka dla maluszka.
Po wykonaniu 37 rzędów mam robótkę wykonaną półsłupkami wrabianymi za tylną nitkę o wymiarach 19 cm, oczywiście po takim delikatnym rozciągnięciu, a ten dłuższy bok ma 26 cm. I teraz mogę przystąpić do kolejnego etapu pracy i zszyć ze sobą te krótsze boki. Żeby zszyć te boki, możemy skorzystać z dwóch metod. Możemy po prostu wziąć igłę z szerokim oczkiem i poszywać je w tradycyjny sposób lub wykorzystać szydełko i połączyć oba boki przy pomocy półsłupków. I ja wybieram tę drugą metodę i sam ruch pozostaje taki sam jak do tej pory. Ważne jest tylko to, żeby szydełko włożyć pod pierwszą nitkę od jednego boku i pod drugą od drugiego. I wtedy robimy narzut. Mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy przez obie. I tak łączymy każde kolejne oczko. I zobaczcie, przechodzimy dalej i tutaj znowu wkładamy szydełko pod nitkę od jednego brzegu i pod nitkę jedną od drugiego. Robimy narzut, przeciągamy pod tymi niteczkami, mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy przez dwie. I znowu szydełko pod dwie nitki, jedna z jednego boku, druga z drugiego i robimy półsłupek. I tak pracujemy calutki ten rząd. I zobaczcie, bok już jest ładnie połączony. I teraz odcinam niepotrzebną część włóczki. Zostawiam sobie taki dłuższy odcinek. Zaraz Wam pokażę po co. I będziemy przechodziły do formowania odpowiedniego kształtu tej naszej czapki. Tu na samym końcu zahaczam o włóczkę i przeciągam przez to ostatnie oczko, żeby mi się tutaj nic nie rozpruło. Tu na samej końcówce znajduje się też taka nitka, którą pracowałyśmy jakby na samym początku tej naszej pracy. I ja zawiązuję tutaj jeszcze taki supełek dodatkowo. Tego i tak nie będzie widać, a zabezpieczy nam całą pracę przed tym, żeby się tutaj przypadkiem nic nie pruło. Do kolejnego etapu pracy potrzebujemy właśnie tej wspomnianej igły z szerokim oczkiem. Tutaj przeciągnęłam już włóczkę i teraz będę wykonywała coś, co tak naprawdę przypomina fastrygowanie, bo będę przeciągała pomiędzy tutaj tymi dziureczkami naszą igłę z nitką i raz będę robiła to jakby od tej zewnętrznej strony robótki Do środka. Mi się poplątało. Wciągnę. A raz od zewnętrznej do wewnętrznej. I tutaj przeciągamy tą włóczkę w tych górnych tutaj dziurkach. I tak muszę zrobić jakby dookoła tej naszej czapeczki. Tutaj jak chcecie, żeby praca troszeczkę szybciej Wam przebiegała, to możecie po prostu tak jakby fastrygować o w ten sposób. Dopiero po przeciągnięciu jakby igły pomiędzy kilkoma tymi dziurkami ciągniecie za nią włóczkę. Tak na pewno jest szybciej. Gdy włóczka znajdzie się już pomiędzy wszystkimi tymi oczkami, wystarczy teraz mocno za nią pociągnąć i widzicie, że ta góra czapeczki nam się tutaj ładnie zbiega u góry. I teraz wystarczy zrobić mocny supełek. Już możemy wyciągnąć tą włóczkę. Możemy zrobić ten supełek kilka razy, a następnie po odcięciu tutaj nitek niepotrzebnych, niepotrzebnej włóczki, przewracamy naszą czapkę na prawą stronę. I ostatnim krokiem, który należy wykonać, jest wywinięcie tej dolnej części naszej czapeczki i przyszycie jej właśnie do czapki. Można zrobić to po całości, albo można na przykład w 4 miejscach z przodu, z tyłu i po bokach. I tak naprawdę czapka dla noworodka, taka podstawowa, najłatwiejsza do wykonania, jest już gotowa. Na sam koniec chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli robicie taką czapeczkę dla starszego dziecka, to można przyszyć tutaj na przykład pompon, dodać takie ozdobne elementy, bo ta czapka na pewno będzie fajniej wtedy wyglądała, ale jeżeli robicie czapeczkę dla noworodka, to zostawiłabym ją w takim kształcie, ponieważ ten nasz maluszek musi wygodnie leżeć.
I przede wszystkim powinniśmy dbać o jego komfort i o bezpieczeństwo, a elementy takie jak na przykład ozdobne guziczki mogą przez te małe, sprytne rączki zostać wyciągnięte, a tego byśmy nie chciały. Także taka uwaga na koniec. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo w kolejnych odcinkach będziemy robiły już takie bardziej skomplikowane wzory. Zajmiemy się też, tak jak wspomniałam, bonetkami czy takimi czapkami śpioszka.